No i wyobraź sobie, dziesiątego września Dawid pojechał do Chorzowa na Stadion Śląski. Tam odbyło się Międzynarodowe Forum Gospodarcze, jedno z największych wydarzeń biznesowych w Polsce. Networking, rozmowy przy kawie, wymiana doświadczeń, dużo energii, nowych pomysłów. Właśnie tam Dawid odebrał nagrodę Czempiona Biznesu dwa tysiące dwudziestego piątego.
Więc na wstępie chciałem tylko powiedzieć, że wyjechałem z marzeniem, by zarobić na wesele, na wakacje. Te wakacje trwają aż do dzisiaj. Jedno, co bym chciał tutaj rozwiać, to jest to, że Polak Polakowi za granicą jest wilkiem. Ja bym powiedział dzisiaj, że Polak Polakowi jest bratem, bo gdyby nie Polonia w Wielkiej Brytanii, to mnie by w tym miejscu nie było. Również Polacy, od których czerpię inspirację na takich konferencjach jak dzisiaj, od których biorę konkretną wiedzę, jak budować firmy i po prostu rosnąć. To jest coś, słuchajcie, możemy być z tego dumni, bo Zachód, Zachód jest dzisiaj powolny, mało ambitny. Jak Brytyjczyk pomyśli, to Polak już trzy razy to rozwiąże i myślę, że potrzeba tylko trochę odwagi, by ten Zachód podbić, bo Polska jest dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku, reszta tego świata zatrzymała się sto lat do tyłu, więc z tego miejsca również chcę podziękować jeszcze żonie, Polonii, całemu teamowi, a Wam życzę samych sukcesów. Pozdrawiam, cześć!
Pięknie powiedział. Ale wiesz, dla niego to nie jest meta. To raczej kolejny start. Dowód, że jak wychodzisz poza strefę komfortu, to otwierają się nowe drzwi. Bo rozwój to nie jest coś, co się dzieje od razu. To proces. Krok po kroku, dzień po dniu. Właśnie w tym tkwi cała magia, że największe zmiany przychodzą wtedy, kiedy jesteś konsekwentny. To nie sprint, to maraton i każdego dnia chodzi tylko o jedno, by być odrobinę lepszym niż wczoraj.